Hejka, jest dzisiaj czwartek, my właśnie jedziemy na wizytę z maleństwem, na tą patronażową. Zobaczymy, czy wszystko jest dobrze, ale wczoraj, nie, przedwczoraj już ją ważyliśmy i ważyła cztery i pół, więc już przegoniła wagę urodzeniową, więc wygląda na to, że wszystko jest dobrze. Zobaczymy, co tam dalej. No i po lekarzu. Wszystko jest super, dobrze. <laughs> Mała przybiera pięćdziesiąt pięć gramów średnio od ostatniej wizyty położnej, więc wow. Sporo. Nie płakała mi na wizycie, ja się tak stresowałam, cała się upociłam. Te wizyty pierwsze, mówię do pani doktor, że te pierwsze wizyty e, u lekarzy są bardzo stresujące dla e, mam z nowonarodzonym dzieckiem, więc, ale cudowna pani doktor, więc, więc wizyta była e, bardzo przyjemna, spokojna, bez płaczu. Mała tylko się popłakała, już ją jak ubieraliśmy w te o, kombinezony, masakra z tymi kombinezonami. Już nie mogę doczekać się, kiedy będzie ciepło, kiedy nie będziemy musieli ubierać tak ciepło. Sobota. Ja posprzątałam chałupkę. Eee, Niunia się troszkę buja w baby bjornie. No, testujemy, czy to jest dobry zakup, czy będziemy to dalej odsprzedawać. Zobaczymy. Na razie to jest chyba trzecia jej próba w tym bujaczku. Jeszcze leży. Zobaczymy, jak długo. Sukces! Od siódmej do trzynastej, dokładnie trzynasta dwadzieścia pięć. Bujanie, bawienie, śpiewanie, cyc i nic nie dało jej się, nie dało jej się uspa- uśpić, uspać? No, w każdym razie nie chciała spać, ale w końcu padła. Tutaj jest, proszę bardzo. Yy, obserwuję ją. Yy, tato z nią śpi. Yy, kima sobie Michał, bo poszedł późno spać. No, a mieliśmy wczesną dzisiaj pobudkę wyjątkowo, bo mała śpi zazwyczaj nam tak do dziewiątej, dziewiątej trzydzieści, a dzisiaj szósta trzydzieści, siódma już, już nie dało rady. Chciałam wam pokazać, bo przyszła mi paczka z Dady. Warto się zarejestrować, słuchajcie, zawsze można coś tam za darmożkę dostać. I chcę wam pokazać, co przyszło. Ja się w końcu trochę ogarnęłam, w sensie rzęsy pomalowałam. Proszę bardzo, taka przyszła paczuszka piękna z Dady. No tak, ty też jesteś oczywiście tutaj. I dostaliśmy pampersy dwójki, Patyczki do uszu i chusteczki. Super. Zawsze się przyda. Nie? Przyda się? Tak? O tak. Dziecko nam zasnęło o jedenastej. Śpi. My wcinamy naleśniki i tutaj jest pies żebrak. Osioł <laughs> obraził się. Idziemy na spacerek. Dzidzia śpi. Wyszliśmy na spacerek. Jest dzisiaj piękna pogoda. Patrzyłam w kalenda-, w kalendarz. Patrzyłam w pogodę i kolejne dni mają być brzydkie, dlatego trzeba wykorzystać ten moment. Więc fajnie, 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 fajnie. Dzień dobry. My sobie tutaj kimamy. Przed chwilą kimaliśmy w tamtym pokoju, jak nagrywałam filmik. Myślę, że już jest na kanale, jak wrzucam tego vloga, ale udało mi się dzisiaj ogarnąć. Mąż y, zajmował się dzieciątkiem, y, jak się ogarniałam. Teraz y, pojechał do pracy, a ja ogarniam niunię. Teraz weśpi się mocniej, to ją odłożę do łóżeczka. Będę miała chwilę dla siebie, bo mieliśmy dzisiaj bardzo ciężką noc. Chyba brzuszek bardzo y, jakby bolał, bo były dosłowne, dosłownie drzemki dwudziestominutowe na pół godziny karmienia, z czego później było ulewanie, zmienianie ciuszków, zmienianie pieluszki i tak dalej, i tak dalej, więc y, no, ani ja, ani ona dzisiaj nie pospaliśmy, więc jak zaraz się tak wes-, weśpi na maksa, to i ja pójdę sobie się kimnąć troszkę. Także tak. E, dzisiaj myślałam, żeby iść z nią na spacer, ale zobaczymy jeszcze. Zobaczymy, jak ta drzemka minie, bo jest o, jest taka niespokojna, co chwilę krzyczy, co chwilę płacze. Chyba ten brzuszek ją mocno boli. No nic, trzeba ten dzień przetrwać i jedziemy dalej z tym koksem. Dzień dobry. Cześć. Dzisiaj mi przyszły dwie paczki. Chciałam je Pokazać. Przyszła mi paczka z apteki Gemini i przyszła mi paczka z firmy Neno, ponieważ wysłali mi e, laktator do testowania, więc na pewno dam Wam znać, jak się sprawdza. Jutro akurat e, jadę na badania krwi, więc będę musiała troszkę e, ściągnąć pokarmu i zostawić e, dziecię z tatą, więc e, jak znalazł, akurat e, będziemy testować. Tak na szybkości kończą nam się bawełniane e, te, no, Boże, ja mam mózg wielkości orzeszka. Płatki. Bawełniane płatki, bo używamy do czyszczenia niuni płatków bawełnianych. Zamówiłam Octenisept, bo już mi się kończy, bo zużyłam do pępuszka. Vigantol. Co do tej witaminy D. My wcześniej podawaliśmy inną, w sensie podajemy, ale mam wrażenie, że Ida ma po nich bóle brzuszka, więc przetestujemy Vigantol, bo słyszeliśmy, że jest ok. No wiadomo, niektórym się sprawdza, niektórym nie. Sprawdzimy, przetestujemy przez tydzień jakiś, zobaczymy, czy bóle będą, czy, czy, czy trochę będzie ich mniej. Ja używam Mama D H Premium Plus y, podczas karmienia, no i też w ciąży używam, więc domówiłam sobie dwie paczki. I zamówiłam dla siebie i dla Agatki termofor z pestek wiśni. Jak będzie brzuszek bolał, to, to będziemy. A tu mam z Body Chiefa ciasteczka z wiórkami kokosowymi. Zaraz będę wcinać. To musiałam otworzyć bez kamery, bo po prostu było tak zapakowane. No dobra, zobaczymy. Powiem Wam, że tak y, wizualnie wygląda na wypasie. Na taki premium y, laktator. Później go otworzę i pokażę Wam, jak to w środku wszystko wygląda. Dobra, otwieramy razem. Jestem podekscytowana. Uuu, every mom is a superhero. Tak, Stasiek, zgadzasz się? Stachu? Każda mama jest super bohaterką? Tak? Dobra, zobaczymy, jak to wygląda w środku. A, bo to jest woreczek. Mhm. To jest taki woreczek. I tak to wygląda w środku. No ładnie, bardzo ładnie. Elegancio, bardzo elegancio. O, uwaga, siostry do mnie dzwonią, muszę odebrać. Pa! No dobra, już pogadałam. Chciałam się pochwalić oczywiście laktatorem, więc <laughs> mogę pokazywać dalej. Są dwie butelki. Tutaj jest smoczek do zamykania, jest kawałek do ładowarki i I, i, i całe to jakby urządzenie. Nie, no powiem wam, że tak, wygląda to ekstra. No zobaczymy. Zobaczymy, jak, <laughs> jak będzie dalej, jak będzie ściągać pokarm. No. Jeszcze muszę zapoznać się z instrukcją, ale naprawdę wygląda to na mega tak, na mega wypasie. Bardzo mi się podoba. Przychodzę z szybką recenzją laktatora Neno i powiem wam, że super mi się sprawdził. Ściągnęłam dzisiaj rano mleczko. Ściągnęłam czterdzieści, Ida wypiła trzydzieści, więc super. Jestem bardzo zadowolona. Lejek jest dwudziestoczesteromilimetrowy i akurat dla mnie sprawdza się idealnie. Laktator jest cichutki, fajnie chodzi, fajnie sam się też przełącza po dwóch minutach w tryb tego jakby mocnego ssania, nie wiem jak to się nazywa. Na początku jest ten pierwszy tryb, później po dwóch minutach zmienia się właśnie na tryb tego takiego mocniejszego ssania. Wygląda rewelacyjnie, no pełna profeska, naprawdę pięknie wygląda. No i super ściąga mleczko, także super. Ja też bardzo się bałam, bo raz miałam już podejście z innym laktatorem. Wcześniej próbowałam Idzie podać mleko w butelce doktor Browna, ale w ogóle jej nie podeszło. Teraz ściągnęłam tym laktatorem właśnie rano, mówię, dobra, spróbujemy, zobaczymy, czy się uda małej podać. No i wypiła trzydzieści mililitrów, jestem taka szczęśliwa, <laughs> naprawdę, bo już się bałam, że no niestety będę z cyckiem uziemiona i nigdzie nie będę mogła wyjść. A restauracje się otwierają, dziewczyny czekają, ja już tutaj się z, z Olcią i Izą umawiam na jakieś rendezvous, także nie mogę się doczekać, kiedy wyjdę. I, i tyle. Także super, super laktator się sprawdził. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo polecam. A ja jestem szczęśliwa, że moje dziecię jednak chce pić z butelki, bo tego się bardzo bałam. Cześć. Ja właśnie wróciłam ze spacerku ze Stanisławem, bo, bo boli mnie głowa dzisiaj i Michał wziął niunię. Zajmuje się nią, a ja musiałam troszkę przewietrzyć. Nie wiem, wzięłam paracetamol, ale średnio pomaga. Mam nadzieję, że nic mnie nie będzie brało, żadna choroba, bo jedziemy na weekend na majówkę do moich rodziców i mam nadzieję, że to się uda, bo nie byliśmy u nich już od grudnia. Więc liczę, że wszystko będzie dobrze. <laughs> Tak? A ty będziesz się z Maxem bawił, tak? Będziesz latał po łączce. Hmm?
On jest durny. Od jakichś czterech dni mamy trochę <laughs> masakrę w nocy, bo Niunia wstaje tak o pierwszej trzydzieści, ja ją karmię, ona ulewa, więc trzeba ją przebrać i po prostu tak się wybudzę, że do trzeciej się bujamy i jest ciężko, ja jestem troszkę niewyspana ostatnio. Ale takie uroki macierzyństwa, no nie? Raz jest lepiej, raz jest gorzej, natomiast w dzień jest lepiej niż było ostatnio. Chyba mieliśmy ostatnio właśnie ten skok rozwojowy, bo dwa dni była taka przylepa, że w ogóle od cycka nie odchodziła. E, za to zaczęła się uśmiechać świadomie do nas, więc to jest cudne. E, I tak, a ja, słuchajcie, zmieściłam się w y, przedciążowe dżinsy. Yeah! Co prawda w dwie pary, ale <laughs> w resztę się nie mieszczę. Ojej, Stasiek. Ale jest super. Bardzo się cieszę, przynajmniej mam w czym chodzić i, i nie są to dręt. Mi się udało wcisnąć w te dżinsy sprzed ciąży i w ogóle fajnie, bo w ciąży przytyłam trzynaście kilo. No, zaczynałam z wagą sześćdziesiąt osiem, kończyłam osiemdziesiąt jeden. Yy, I tydzień po porodzie już wróciłam, co prawda, do wagi ciążowej, sprzed ciąży. Nawet teraz jesteśmy trzy tygodnie po i mam nawet pół kilo mniej. Ciało jeszcze potrzebuje dużo, dużo pracy, żeby wrócić na stare tory i planuję od y, jakoś już zaraz zacząć szczotkować się na sucho, bo niestety wyszły mi rozstępy. Mhm. Tak mówiłam, że ich nie mam, ale jednak mam. Są na dole tutaj brzucha, więc są niewidoczne i tak jakby są na linii majtek, więc spoko, nie będzie ich widać, ale zacznę je szczotkować, zobaczymy, czy to coś da. I przy okazji polecam Wam wejść i zajrzeć na profil na Instagramie do Domi Śliwińskiej. Domi fajnie pisze i mówi o, o, jakby o ciele po ciąży, bo też jest mamą Kaja. Więc fajnie wejść i poczytać o takim normalnym podejściu do ciała po ciąży, a nie o instagramowym ciele po ciąży. <laughs> Masło maślane, ale warto poczytać, co dziewczyna pisze, bo mądrze pisze. I tym miłym akcentem kończymy vloga dzisiejszego. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. Staram się łapać jakieś tam chwile. Więc yy, tak. Ten bubek śpi. Dzisiaj mamy bolący brzuszek, więc dużo płaczemy. Dobrze, że zasnęła troszkę, więc zaraz ją spróbuję odłożyć.
W ogóle bardzo dziękuję za tysiąc subskrypcji. Jest mi mega, mega miło, że chcecie mnie oglądać. I moje dziecię, o, które się właśnie zatrzęsło. Także będę starała się wrzucać y, częściej i więcej. Mała już ma prawie miesiąc, więc może będzie troszkę łatwiej. Zobaczymy. Wam życzę miłego dnia i buziaki. Pa!